Voucher na rodzinny wyjazd wypoczynkowy o wartości 5000 zł, ekspres do kawy, aerobot Roomba, hulajnoga elektryczna, dwa rowery trekkingowe, dwa smartwatche oraz dwie kamery sportowe. Zwycięzcy tegorocznej loterii promocyjnej Piekoszów tu się opłaca odebrali swoje nagrody o łącznej wartości około 20 tysięcy złotych podczas Megamocy Piekoszowa.
Podatki wpływające od mieszkańców są bardzo ważne. Możemy przez to rozwijać gminę, możemy przez to inwestować jako samorząd. Dlatego też właśnie loteria podatkowa Piekoszów tu się opłaca. Sprowadza do tego, żeby właśnie mieszkańców, szczególnie tych, którzy zamieszkują na terenie gminy, a nie są zameldowani, żeby właśnie tutaj płacili podatki, bo one są bardzo ważne. 38% podatku, odprowadzonego podatku z PIT wpływa właśnie do samorządu. W tym przypadku osób, które tutaj mieszkają, zamieszkują, właśnie te 38% wpływa, więc przez to też, tak jak wcześniej wspomniałem, możemy w większym stopniu inwestować, jeśli się wpłynie więcej środków, a właśnie ta akcja pokazuje już z ubiegłych, wcześniejszych lat, że no, jednak te środki wpływają większe. Wcześniej akcja pokazała, że około 2 milionów więcej wpłynęło, więc to jest ważne.
Jak podkreślano, to m.in. z pieniędzy podatników rozliczających się na terenie gminy realizowane są ważne inwestycje.
Chcieliśmy zachęcić, żeby więcej mieszkańców się rozliczało, deklarując gminę Piekoszów. I rzeczywiście tak jest, są większe wpływy z podatków, a więc to się opłaca. Z korzyścią dla gminy, ponieważ gmina się prężnie rozwija, budujemy drogi, robimy termomodernizację, ulepszamy życie w naszej gminie, a więc te pieniążki, jak każde inne, naprawdę są potrzebne.
Losowanie zwycięzców odbyło się 24 maja w siedzibie Biblioteki Centrum Kultury w Piekoszowie w obecności mediów. Wydarzenie było transmitowane na żywo. Szczęśliwcy swoje nagrody odebrali z rąk wójta Zbigniewa Piątka oraz przewodniczącej Rady Gminy Piekoszów Barbary Drogosz podczas tegorocznej Megamocy Piekoszowa. Nagroda główna, voucher na rodzinny wyjazd wypoczynkowy o wartości 5000 zł, trafił do Kamila Zatorskiego.
Znaczy, no już są jakieś tam plany, ale to jeszcze nie do końca tak. No może Chorwacja, może tutaj w Polsce, jakieś Mazury, zobaczymy.
Warto brać udział w takich...
No pewnie, że warto. Tak, no bo można wygrać coś, tak? Tym bardziej, że rozliczam się tutaj w gminie Piekoszów, tak? Tutaj swoje podatki odprowadzam. No i wydaje mi się, że no fajnie tak coś wygrać, tak?
Jak zgodnie podkreślali zwycięzcy odbierający nagrody podczas Mega Mocy Piekoszowa, akcje tego typu pomagają przekonać wiele osób do wpisania swojego aktualnego miejsca zamieszkania w rozliczeniu podatkowym. Wspierając w ten sposób gminę, można przy okazji wygrać też cenne nagrody.
Po prostu weszłam na stronę Urzędu Gminy, zobaczyłam, że jest loteria, szukałam czegoś całkiem innego, no i się skusiłam i się zapisałam.
Syn tam był przy laptopie, ja przychodzę z pracy, a on mówi, że mama, bo są nagrody, zapiszesz się? No i ja się zapisałam. No i wtedy mnie zapisał szybko. No, warto było, tak, naprawdę.
Loteria podatkowa będzie odbywać się w gminie Piekoszów każdego roku. Zdaniem władz gminy mieszkańcy, spełniając swój obowiązek rozliczenia podatkowego, mogą przy okazji wziąć udział w ciekawej zabawie, a gmina zapewne zyska przy tym na wysokości wpływów podatków do budżetu gminnego, co zaprocentuje jeszcze większą liczbą inwestycji.